Mówię, no związane to wszystko jest chyba najbardziej, jeśli chodzi o gołębie, tutaj o zdrowotność gołębi tutaj, tak? Ale masz doświadczenia w tej dziedzinie, masz też już sukcesy. I a powiedz mi tu jeszcze, jak tam poszło tam na tym locie za granicą?
Znaczy powiem tak, ja się cieszyłem, że tam byłem i to mi wystarczyło.
A to było najważniejsze chyba, tak?
Najważniejsze. Nie, fajnie było w Stanach, powiem, że fajny gołębnik, dużo nowych ludzi poznałem, ale niestety język angielski na Florydzie nie działa, tylko hiszpański, także jak ktoś się wybierał, to ten angielski to bez translatora to nie polecam, bo się nie dogadacie. Także tam wszystko po hiszpańsku. Nawet na stacji benzynowej mieliśmy problem zatankować paliwo, bo nie dało się po angielsku, nie.
Hmm?
Nawet policjant nie bardzo.
A, nie bardzo.
Nie bardzo. Po hiszpańsku wszyscy gadają, także dużo cudzoziemców jest.
Ale potem jeszcze pojechałeś tam na Kubę, tak?
Nie, ja jeszcze nie jechałem na razie wróciłem ze Stanów tydzień temu, jeszcze będę jechał na Kuwejt albo na Katar na pewno.
Aha.
No i teraz mam taki swój projekt z sokołami, który tam jakby po prostu realizuję. Jadę teraz do Anglii w kwietniu załatwić jedną sprawę. No i mam nadzieję, że w maju już będę dopięte miał wszystko i będę mógł oficjalnie powiedzieć, co zrobiłem i jak to będzie wyglądało, ale też jeszcze potrzeba chwilę czasu. No jest parę pomysłów, które wdrażamy cały czas w życie.
A to, no,
A na razie to co, że pogoda sprzyja, dobrze by było tutaj gołębie powoli sparować. Ja zamierzam to jutro zrobić w walentynki. Czekam tylko jeszcze na ostatni finał aukcji, bo jednego gołębia, o, przekazałem taki bon na aukcję na gołębia. Dzisiaj się ta aukcja kończy. Bon jest na tyle specyficzny, że można sobie samemu gołębia stworzyć.
Na której stronie?
Na Supergołębiu są dwa samce do wyboru. Jeden samiec to jest pełny brat zwycięzcy, drugi samiec to jest podzwycięzcy. Wybieram jednego z tych dwóch samców i są do wyboru są cztery samice. Klient, który ten bon wylicytuje, jakby sam sobie tego gołębia tworzy. I czekam do tego aż do jutra, żeby po prostu był koniec aukcji. Zgadam się z kimś, kto chce i żeby jak mam sparować, bo zależy mi, żeby już gołębie młode chować, bo no, ja trochę wcześniej muszę do powiedzmy tego 15 maja muszę odchować lęk, najlepiej jak najwięcej, dlatego że no, wspólne gołębniki mi się zamykają, większość gołębników 15-30 maja już jest koniec wysyłek, więc muszę to zrobić. W Polskę jakoś nie jestem zainteresowany tutaj lataniem, nie wiem, zobaczymy, czasu nie ma, związek nic nie robi, żeby mnie zainteresować, także no
czyli na wspólne gołębiki bardziej obstawiać teraz.
bardziej na wspólne, no i otwieram, mam nadzieję, że w tym roku jeszcze nie zdążę, ale w przyszłym roku otwieram swój klub, swoją ligę, będziemy latać na swoich warunkach, na swoich zasadach, nikt mi nie będzie mówił, co mam robić, kiedy mam gołębie wkładać, czy mam gołębie wkładać na maraton.
Czyli zapraszamy też do wstąpienia do kolegi.
Tak, liga będzie otwarta, na pewno będzie to takie spotkanie zapoznawcze. Będzie to, tylko tyle powiem, że też pojechałem do Ameryki, żeby zamówić obrączki, będą specjalne obrączki Coba League. Na razie to będzie taka liga, powiedzmy, na próbę, na rok, na zaproszenie. Kabinę już kupiłem niedużo, mam 1200 gołębi. Mi nie chodzi o ilość, ani o hodowców, ani ilość gołębi, bo umówmy się, czym więcej hodowców, tym więcej problemów. To ma być lot, klub dla tych, co chcą latać na moich warunkach, nie to chcą swoje warunki. Ja w tym klubie jakby nie będę brał żadnych udziałów nagrodowych, finansowych, tylko będę swoje gołębie testował, bo takie jest założenie tego klubu, żebym po prostu ja sobie to przetestował, a inni mają się przy tym pobawić.
Klub oczywiście będzie też latał w oddziale, z tym, że w oddziale, jeżeli będą zła pogoda, to nie będziemy lecieć, polecimy 2 dni później w pogodę, pod wiatr.
Czyli bardzo rozsądne.
Tak, na pewno nam zależy na tym, że po przejściu tego programu oddziałowego w klubie będą dodatkowe loty 300, 400, 500, coś pod 600, bo tutaj powiem, że klub ma założenie takie, no podpatrzyłem trochę Krzyśka Mazepę, żeby zrobić to pod kątem wspólnych gołębników, a ja potrzebuję gołębi, które za młodego zrobią 500, 600, bo takie są finały i te gołębie muszę do takich gołębi dojść. A to chyba najlepsza metoda, oddział mi tego nie da, nie robię takich lotów, więc po prostu trzeba zrobić coś swojego.
A, no to życzymy oczywiście sukcesu z tym klubem i myślę, że to jest przyszłościowe i na pewno będziemy obserwowali tutaj kolegę i kolegów, zobaczymy, jak to będzie się rozwijało, ale na pewno będzie w dobrym kierunku to szło.
No zobaczymy, bo to dostępne będzie na Bezingu, każdy będzie mógł zobaczyć sobie. Chcę zrobić tak, że w lidze będzie uczestniczyła na początek wybrana ilość osób, każdy maksymalnie po 3 gołębie. Obrączki będą dawane hodowcom na specjalne obrączki. Założenie jest takie, że po jakby przejściu tych wszystkich lotów oddziałowych plus loty klubowe, na sam koniec następuje sprzedaż gołębi na internecie, bo te gołębie są bez żadnej wartości, powiedzmy lotowej, bo one będą na obrączkach amerykańskich, więc nie możemy nimi latać dalej w kraju. Więc te obrączki po prostu gołębie na sprzedaż, no i z tym hodowcą, którym tam się umówię, to się dzielimy po prostu 50 na 50. Ja jako organizator za to, że tym leciałem, on wkładu nie ma, ale za moją pracę, karmienie, żebym też coś z tego miał, no bo umówmy się, nikt za darmo robić nie będzie. Ja też nie należę, charytatywnie ludzi wspieram, ale pracuję za pieniądze, nie za darmo.
Powiedz mi jeszcze tak, czy na przykład każda osoba, znaczy, czy hodowca na przykład też może na przykład do Ciebie wysłać te gołębie, ty je zabrączkuje, czy...
No nie, to my robimy tak, że my wysyłamy osobom na zaproszenie, bo na razie to będzie na zaproszenie z tego względu, że to będzie próbny i nie chciałbym takich tam opowiadać historii górnolotnych, że będzie super, będzie dobrze, może być ciężko, mogą być duże straty, więc po prostu wybiorę osoby takie, które chciały ze mną zacząć, a jeżeli to się rozwinie, to po prostu tych gołębi potem będzie więcej, będziemy dokładać kolejne osoby, no bo też dużo klientów mam, którzy po prostu chcieliby jakby gołębie swoje sprawdzić, powiedzmy na jednym gołębniku z innymi mistrzami, ale nie chcą robić tego na wspólnym gołębniku, ponieważ uważają, że tam jest za duża ilość gołębi, więc tu będzie taka możliwość, nazwijmy to Kobalik, gołębie takie z różnych hodowli, z różnych części Polski po 3, nie po 200, tylko 3 na 3 i niech się panowie leją, zobaczymy, jak który sobie poradzi.
Mhm. O, czyli co, no?
I to będą treningi w tygodniu, będzie cały regulamin zapisany, będzie ku temu taka cała przesłanka, to się będzie nazywało Kobalik i mam nadzieję, że tych lotów będzie nie 3-4, tylko przynajmniej 8. I też mam nadzieję, że tej Kobalik, oprócz tego, że to będzie jakby rywalizacja w oddziale, plus na moim gołębniku między hodowcami, to plus jeszcze z racji faktu, że pana, którego wspierałem zawsze finansowo, to też na jego cześć był nazwany gołąb ten Don Vincento. Niestety temu panu się zmarło. Także będziemy robili taki w przyszłym roku taki memoriał Wincentego Jądy i będą 3 loty hodowców z mojej okolicy, jakby upamiętniające jego śmierć. To będzie taki memoriał, gdzie po prostu będą loty nagrodowe i sądzę, że te nasze gołębie klubowe plus te loty powiedzmy nieoddziałowe, ale te loty te memoriałowe też dadzą fajną liczbę gołębi i to jakby pokaże, że można coś fajnego zrobić poza strukturami PZAGP.
Czy jak ja bym się na przykład chciał tam u Ciebie się zapisać w tym klubie i tam lecieć, to czyli maksymalnie 3 gołąbki, tak?
Tak, na początek 3, bo my nie chcemy brać jakiejś dużej ilości gołębi.
No, żeby nie było.
Chcemy wziąć małą ilość gołębi, żeby zobaczyć, jak sobie z tym poradzimy. Zresztą no, też nie chcę oddziałowi robić takiego numeru, że przywiozę im nagle 1000 gołębi na koszowanie, a hodowcy mają po 200-300 sami młodych ładują, więc tu się nie będę niczym wyróżniał specjalnie. A założenie jest takie, że no mówię, to będzie na benzingu, chcę zrobić tak, że mam na to jakiś taki pomysł, ale potrzebuję jeszcze, nie w tym roku, tylko w następnym, bo teraz też będę się przeprowadzał, zmieniam miejsce zamieszkania, trochę laboratorium powiększam, tam mam jeszcze takich parę innych pomysłów, z tym dopingiem, to co mówiłem, trochę z tym kupię teraz takie budynki, będziemy otwierać tę całą stację rozrodu. To muszę w tym roku doprecyzować, zamknąć te pewne tematy, a od przyszłego roku już wydaje mi się, że od stycznia już zaczniemy mocno ruszać z tą ligą.
No to na pewno kolegę sobie odwiedzimy i na pewno postaramy się coś tam coś dać, jeśli będzie taka możliwość.
No, damy, zrobimy to, jak mówię, to jest na zaproszenia w tym roku, dlatego że to jest próba i nikomu tu nie zagwarantuję, też się tego będę uczył, więc chcę hodowców takich, gdyby coś się wydarzyło, żeby nie mieli do mnie pretensji po prostu. No. Bo umówmy się, jestem tylko człowiekiem, każdy popełnia z nas błędy, a sami wiem, jakie pogody są. Z tym, że no tutaj w oddziale to nie mam wpływu na loty, ale w swoim klubie już będę ja decydował, kiedy te gołębie będą leciały, o jakich porach i powiem, że tu będzie selekcja gołębi pod mocne, tak jak u Mazepy, pod mocne, wysoka temperatura, wiatr w dziób, nie w ogon, bo takich gołębi szukamy.
Takie ekstremalne takie klimaty.
Tak, tak, no ale bez przesady, nie chodzi o to, żeby tam gołębie puszczać w 45 stopni, nie? Bo to też mają być to zawody, a nie walka o przetrwanie. Ale no jeżeli będzie nawet temperatura, tak jak mówię, w oddziale lot będzie naprawiona na niedzielę, oni go nie mogą zmienić. Klubowe gołębie w tym nie polecam, jeżeli ja uznam, że są warunki nieodpowiednie. Tak samo na przykład tutaj na stare w tym roku będę leciał, to będzie ostatni mój rok lecenia na stare w tym miejscu, gdzie teraz lecę. Potem się przeprowadzam, będę gołębie po prostu miał w innym miejscu. No ale gołębi mam tam parę chyba 30, 34 będą na spisie, ale lecę od końca maja. Nie interesują mnie te loty krótkie w maju, gdzie uważam, że to jest bez sensu, największe straty są, przyroda nierozwinięta, zresztą współczuję tutaj chłopakom z Zakopanego, zresztą tutaj u Was też z Karkonoszy, no bo my tu mamy w miarę, powiedzmy, porozwijane, a u nich śnieg leży na szczytach i te gołębie mają lecieć krótkie loty.
Tam zima u nich.
No dla mnie to jest absurd, uważam, że powinno być to przesunięte, ale to jest moje prywatne zdanie. Mi nikt nie każe, ja nic nie muszę, nie lecę na wynik, także lecę od końca maja. Zresztą muszę odchować młode na wspólne gołębniki i po prostu tam klientom, które obiecałem na testy, to będę to wysyłał, więc to jest moim priorytetem, a uderzymy dopiero gdzieś z początkiem czerwca. Czy się uda, jak będzie, to życie pokaże. Dzisiaj każdy z nas jest mistrzem, a na koniec jest tylko jeden, także lista to zweryfikuje.
Tak jest. No, dziękujemy za Twoje porady, za Twoją tutaj wizytę.
Wiadomo, że u mistrzów to jest zawsze
Mówię, hodowcy są zadowoleni, mówię, z informacji, które od Ciebie pozyskałeś.
Na pewno dowiedzieli się tutaj czegoś, czego nigdy nie powiem publicznie na żadnym filmie, także takie spotkania też są zresztą moim zdaniem fajne, istotne, ważne, no
Na pewno.
jak
bo Nie wszystko chcę mówić, nie wszędzie chcę wypowiadać swoje zdanie publicznie, no bo niektórych rzeczy, po prostu z niektórymi rzeczami się nie zgadzam, niektórych rzeczy nie robię, nie praktykuję, ale nie chcę, żeby hodowcy o tym wiedzieli publicznie, że tak nie robię, czy tak robię. To jest moje prywatne, hodowlane zdanie, bo po części no, nie tylko laboratorium, ale też jestem hodowcą.
No właśnie.
Znaczy, życzymy sukcesu i dziękujemy. W imieniu dziękuję Ci swoim, tutaj hodowców innych, którzy też przybyli, za te porady, za tą wiedzę. No i myślę, że jeszcze nie raz się spotkamy.
Na pewno, na pewno, na pewno. Też gołębie mam niedaleko w Nowej Soli, na wspólnym gołębniku będę miał, też tu obsługujemy, także w sezonie jesteśmy tym lotowym parę razy. Ja jedyne, co tylko mogę hodowcom powiedzieć takiego na nadchodzący sezon, to żeby nie przesadzali z tymi środkami, z tymi kuracjami. Popracowali trochę z gołębiami, a na pewno będzie lepiej. A jak ktoś chce już mocno robić kurację, to tam kiedyś taki z Wiktorem nagrałem film o takiej tabletce, to polecam wziąć przed sezonem z dwie, na pewno będzie lepiej.
Ale hodowca ma wziąć?
Tak, hodowca, hodowca.
Na wstrzymanie.
<laughs> Na wstrzymanie.
Na wstrzymanie.
Ci rozumiem.
Na wstrzymanie.
A ten film to tam hodowcy wiedzą, o czym ja mówię.
Jarek, jeszcze do głosu my Cię dopuściliśmy, nie?
Przyjdź do mnie, zobacz, czy u mnie jakaś chemia jest. Nie ma chemii. I to już od paru lat. A kiedyś sparzyłem się na produktach Dewerta i innych. No, normalnie robiłem tak jak wszyscy. Nagminnie kupowałem. Saszetek to było.
Tyle. Dużo pieniędzy musiałeś wtedy mieć.
Wykończyłem gołębie w 3 lata.
Tymi środkami na pewno się wykończy, to nie ma żadnego.
Czyli natura na dzień dzisiejszy.
No i one straciły odporność wszelaką. No, nie ma co.
Trzeba podać, jeżeli gołębie są chore, ale nikt z nas nie bierze tabletki, bo być może będzie mnie jutro głowa bolała.
Tak, tylko i wyłącznie. A nic nie zapobiegawczo.
No to jest takie troszeczkę niepoważne, no ale tak się niestety dzieje.